Cześć, to znowu ja Świstak, a w dzisiejszym odcinku, tak jak już zauważyliście, rysuję Ospanno. A rysuję go dlatego, ponieważ połowa osób z Was e, napisała właśnie, żeby go narysować, e, no dlatego go rysujemy. E, I jeżeli chcecie, tak jak te osoby, pojawić się na ekranie tutaj na odcinku, no to napiszcie w komentarzach, kogo mam narysować, a pojawicie się w kolejnym odcinku. I nawet jak Wam się nie poszczęści i Was nie wybiorę, no to i tak jak tutaj, jak reszta, pojawicie się na ekranie. A przechodząc już do odcinka, no to miałem z tym taki dość mały problem, ponieważ e, nigdy w życiu nie oglądałem odcinka Ospanno. E, więc musiałem trochę obejrzeć, no i dowiedziałem się, że to będzie coś podobnego do Kalucha, ponieważ nie dość, że ze sobą nagrywają, no to mają w miarę podobny content, więc chciałem zrobić ich te prace w miarę podobne, żeby ewentualnie można byłoby ich nawet e, obok siebie postawić i wszystko by ze sobą grało. E, no więc e, zrobiłem go tak, żeby miał też właśnie dużo broni przy sobie. E, no i jedną z nich jest właśnie taki mały karabinek maszynowy, tak jak to jest właśnie to, co teraz widzicie, co rysuję na ekranie. I dodatkowo pałkę policyjną, ponieważ e, jak zauważyłem, to strasznie dużo filmów, a przynajmniej miniaturki, e, mają właśnie Ospanno w stroju policjanta, więc to chciałem też dodać. Nie będę się z tym krył, bardzo się inspirowałem postacią z baneru Ospanno, e, ale to było zrobione specjalnie, ponieważ chciałem, żeby każda osoba, która kiedykolwiek oglądała Ospanno, e, mogła się skapnąć, że to właśnie on bez mówienia tego. I to w sumie tyle, co mogę powiedzieć na ten temat. E, I co, może przejdźmy do spraw takich bardziej kanałowych, e, a mianowicie jutro pojawi się dość ciekawy odcinek, który możliwe, że zapoczątkuje nową serię, a więc jeżeli jutro się pojawi, no to napiszcie wtedy w komentarzach, czy chcecie taką serię, czy nie. I to w sumie tyle, więc e, co? E, widzimy się pod koniec e, i jeżeli chcecie zobaczyć już efekt końcowy, no to przewińcie do piątej minuty i dwudziestej piątej sekundy.
No i jesteśmy już pod koniec odcinka. Mi się ta praca naprawdę podoba. Jeżeli wam też, no to napiszcie w komentarzach. No i co? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wejdźcie też do Ospanno, link macie w opisie i gdzie się wam też tu jego kanał wyświetla. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!